Nie no, jak ja to wpierdolę, to się chyba posram. Kurwa mać. To jest gorzkie strasznie, nie? <coughs> O ja pierdolę, już jest za dużo, aż światła migają. Ja jak to przełykam, to mi się to po prostu zwraca. Wow. Najostrzejszy ramen, czyli Buldak 3x spicy. Najpierw sobie ugotujemy makaron, a potem wlejemy sobie tą całą zawartość tego płynu, sosu, nie wiem jak to można nazwać. A jeżeli wy zastanawiacie się, gdzie kupiłem coś takiego, no to jeżeli nie oglądaliście filmu, gdzie rozpakowywaliśmy sobie paczkę, w której rozpakowywałem różne takie słodycze ostre, jak i kwaśne, także zapraszam was do tego materiału. Kurwa mać. Jak taka zupka, nie? Taka ostra zupka, potem będzie piekła dupka. Haha. No nic, wziąłem sobie mleko, jakbym był cipka w jedzeniu tego. Także no myślę, że możemy sobie zaczynać. Także 3, 2, 1, rura. To jest takie gorzkie. To jest gorzkie strasznie, nie? <coughs> O ja pierdolę. Jak ja to zjem, to będzie hit. Ale już wam powiem. O, już jest za dużo, aż światła migają. Spróbuję zjeść jeszcze trochę. Ło, ale to naprawdę zaatakowało. Nie, to jest chyba ostrzejsze jak ten kebab wtedy. Ten kebab był jeszcze do wytrzymania, a tu to mnie totalnie pieką całe usta. Wiecie, ja na co dzień nie jem takiego bardzo ostrego. Lubię sobie jakiś tam ketchup pikantny zjeść albo coś, ale nie takie zupy. I to jeszcze jakbym miał jeść takie coś na co dzień, to chyba bym się zżygał. Nie wziąłem sobie w ogóle chusteczek, ani papieru, ani ręczniczków, żeby sobie nos wytrzeć. O, dobra. Czuję, jak się po prostu cały pocę, nie? <coughs> Czekajcie, wezmę sobie papier. Ręczniczek papierowy zawsze. Spoko. Pierwsze ataki mamy za sobą. Nie dajesz. Mi to osobiście nie smakuje, naprawdę, nie moje smak. Ostrość spoko, ale nie mój klimat, jeżeli chodzi o smak, chyba że to tak ma być. Bo ja jak to przełykam, to mi się to po prostu zwraca. Masakra.
Ja chyba tego nie zjem, ale jeszcze trochę. Dla widza. Wszystko jest robione dla widza. Popłakałem się aż. No automatycznie, no, jakby wam to powiedzieć, chcę to przełknąć, ale na tyle mi to nie smakuje. No usta to są masakra po prostu. Ale i tak jest jeszcze dobrze, bo nie popiłem w ogóle. Wow. Ostatnie chyba dwa i więcej nie jem. Po prostu się napiję. Nie, nie smakuje mi to. Nie zjem tego. Otwieramy mleko. Pierdolę to. Myślałem, że to zjem. Jakby to były moje smaki, to z chęcią bym to zjadł, nie? Bo to nie jest jakiś tragiczny, tylko po prostu ten smak to aż mnie odrzuca. Tu nie chodzi o tą ostrość, ta ostrość to tam chuj, ale... No nie moje smaki. Kurwa mać, jak ja się spociłem. To nie jest na moją głowę po prostu. Teraz się wcale nie dziwię, dlaczego ludzie zalewali to wszystko wodą, mieszali to i tyle. A ja po prostu zagotowałem makaron, wlałem ten sos i faktycznie jest 3 razy ostrzejszy. Jakbym pewnie zrobił jak zupkę chińską, no to prawdopodobnie to nie byłoby wcale takie ostre. Na pewno wam mogę powiedzieć, że jeżeli chcecie, możecie sobie coś takiego zakupić. Nawet chyba na skrami.pl coś takiego kupicie sobie, jakbyście chcieli, albo po prostu w mystery boxie takim z tymi słodyczami, które są ostre i kwaśne też możecie trafić. Chociaż to zależy, bo jak oni to pakują. No normalnie czuję, jak mnie boli gardło od tego. Tu, całe. Podjąłem się wyzwania, także myślę, że zaliczone. <clears throat> Trochę mi się głos zmienił, o kurde. Dobra, także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, trzymajcie się do kolejnych filmów i siema!